Witam. Na ostatnim filmie mówiłem, że chcę sobie kupić Z X Spectrum, nie? No i kupiłem, jest. To jest ten oryginał, nie ta nowa reedycja, tylko to jest wersja z osiemdziesiątego czwartego roku, więc odrobinę nowsza, bo pierwsza była z osiemdziesiątego drugiego, nie? To jest tak zwane I S U sześć A. Nie wiem, czy one się właściwie różnią, no ale wszystko jest ok. No i tak, ten napis w wielu egzemplarzach jest już wytarty. Widziałem to we właśnie tych ofertach sprzedaży. No tutaj jest ok, więc stan jest w miarę niezły. Klawisze też są w większości ok. Z wyjątkiem tego klawisza. Bo on był całkowicie wytarty. Pusty był, pusty był w ogóle. Więc ja sobie go namalowałem farbą <laughs> za pomocą igły. I położyłem na niego lakier bezbarwny. Więc może nie jest za piękny, ale lepsze to niż nic, nie? Może kiedyś zrobię kalkomanię, ale na razie nie wiem, nie wiem za bardzo, jak to zrobić i czy w ogóle da się na gumie taką kalkomanię położyć. No i ten Enter jest lekko przytarty, ale może być. No i tu widać jest lekkie przytarcie. Tu też jest lekkie przytarcie. Może to jakoś pomaluję. I nie było też nóżek o tych gumowych. Więc ja sobie sam je wyciąłem i dokleiłem z gumy. No i był problem z tym głośniczkiem. Jest zbudowany głośniczek w tym komputerze i on był strasznie cichy. Więc ja go wylutowałem, wszystko pomierzyłem. Poruszałem też membranę palcem, też za pomocą baterii trochę ją rozruszałem, tak jak mi radzili na forum i na Facebooku. No i pomogło. Jest trochę głośniejszy teraz. Więc siedzi nadal ten oryginalny głośniczek, który był pierwotnie. No i nie jest może za głośny, ale da się grać. No i był zrobiony tak zwany T V mod na kabel komponent, czy tam composite. No i wtedy jest oczywiście lepszy obraz i może być dźwięk do telewizora, nie? Nawet mam tutaj ten kabel. To jest ten. Ale ja, jak już mówiłem wielokrotnie, jestem raczej przeciwnikiem wszelkich modów. Więc ja sobie ten mod cofnąłem do stanu pierwotnego. Więc teraz mam przez antenę podłączone. Tak jak było w oryginale. Minus, minus jest taki, że jest odrobinę gorszy obraz. A naprawdę odrobinę tylko. I nie da się, nie da się puścić dźwięku do telewizora. Bo przez antenę idzie tylko obraz, bez dźwięku.
Ale można sobie słuchawki podłączyć. No i jest głośniczek, więc tak naprawdę nie potrzeba dźwięku do, te- do telewizora. No i poza tym mam też tutaj ten Mi Box. Mówiłem o nich na poprzednich filmach, na, znaczy o nim, o tym Mi, Mi Boxie. No i mam tutaj emulator Z X Spectrum na tym właśnie Mi Boxie. Więc jak chcę mieć perfekcyjny obraz i dźwięk z telewizora, no to mogę sobie emulator odpalić i wszystko będzie działać. I kolejna rzecz. Nie chciałem joysticka, bo joystick mam w Commodore. A ja lubię, jak każdy sprzęt czymś się różni od siebie. Więc wolę grać na tych gumowych klawiszach. Nie są zbyt wygodne, ale ma to klimacik i bardzo mi się to podoba. No i dobra, odpalamy. Tu jest taki nowszy zasilacz, bo w oryginale nie było tego guzika. Jak się chciało włączyć komputer, to trzeba było z prądu go wyciągać. Bo nawet nie ma guzika do wyłączania. Więc odpalamy. No i to jest obraz przez antenę. No i czy to jest kiepski obraz? Myślę, że jest bardzo ok. Zrobiłem tak, że na drugim kanale jest Spektrum. Ups. Przepraszam. Właśnie o to chodzi. Jest szum z głośnika niestety. Dlatego musi być wyciszony. Damy sobie na zero. To jest minus podłączony przez antenę niestety, że nie ma dźwięku, tylko szum. A na pierwszym kanale jest Commodore. Jeżeli chodzi o wczytywanie gier, to niestety ten nowy telefon nie chce wczytać gier żadnej. Nie, żadnej gry nie chce, nie chce wczytać. Chyba jest trochę za cichy niestety i dlatego. Więc muszę używać tego starszego, który ma mini, mini, mini jacka i on działa. Podłączam przez kabel stereo z obu stron, bo wiem, że zalecany jest taki, który ma z jednej strony stereo, a z drugiej mono. Ale mam przejściówkę do tego i ona się okazała po prostu za cicha. Więc muszę używać takiego kabla. Podłączamy go do wejścia I R. Będzie widać? O, I R, nie? A ten M I C obok jest na wejście do telewizora czy na słuchawki. No i tak, piszemy sobie J, czyli jak widać load.
Ten symbol Shift i dwa razy P. Tylko obraz mi szaleje. No dobra. Enter. I komputer czeka na sygnał. Teraz odpa- odpalamy tego dziada. Odblokuję go. No i mam tutaj aplikację PlayZX. Mam tutaj parę gier ściągniętych. Bruce'a Lee odpalimy. Głośność na maksa. Play. I się wczytuje. Słychać dźwięki? One idą z tego głośniczka właśnie. Jest już Bruce Lee znaleziony. No i niech się wczyta do końca. To będzie trwało jakieś trzy minuty. Poczekamy sobie, przy okazji przejdę całą grę, bo już to robiłem. Zaraz się pokażę ty- ekran tytułowy. Fajne jest to, że ten ekran się wczytuje w czasie wczytywania gry. Na Commodore tego nie ma. Patrzcie na to. Powoli się ładuje. I mamy Bruce Lee. No właśnie przez tą antenę jest taki lekko rozmazany obraz i mi się to akurat podoba. Patrzcie na twarz tego Bruce'a. To tutaj, na tym kompozycie, na tym T V, T V modzie, to jest taka siatka po prostu na jego policzku. A tu jest normalnie jak cień. Więc moim zdaniem ten obraz jest lepszy niż na tym, tym modzie. Znaczy jest gorszy, ale paradoksalnie jest lepszy, bo lepsze jest to cieniowanie po prostu. Jak chcę, to mogę sobie go wyostrzyć, mogę pokazać. No teraz jest na przykład trochę ostrzejszy, ale ja daję tutaj na minimum. Dobra, to niech się wczytuje. A w międzyczasie pokażę, co sobie kupiłem. Proszę, Puszka Pandory. To jest nowa edycja tej gry. Jak widać, jest puszka. Mamy dodane pismo. Puszka Pandory, takie opowiadanie komiksowe. I mamy też dodaną mapę.
Proszę, normalnie jest cała mapa. I tu taki opis. I oczywiście kaseta. Puszka Pandory. Okładka. Tu jest jeszcze takie coś. Może mi się uda pokazać. Czekajcie. O. Całkiem fajne wydanie. Niestety nie, uda, nie udało mi się wczytać tej gry. O. Bruce Lee już jest. Głośniczek jest całkiem w miarę, nie? Oczywiście telefon trochę wyolbrzymia dźwięk, więc wy słyszycie go głośniej niż ja. Ale jest w miarę okej. No i tak, jak wkładam kasetę do magnetofonu, to coś jest nie tak niestety, bo ten dźwięk jest spowalnia, przyspiesza, tłumi się co chwilę. Patrzcie. Coś jest nie tak z tym dźwiękiem. No, teraz przyspieszył nagle. Głośniej, ciszej co chwilę. Coś jest zrąbane z tą kasetą. To nie jest wina magnetofonu, bo pokażę wam. Kaseta z muzyką na przykład, nie?
Chance to make you mine.
Muzyka gra normalnie.
You wanna stay the night, but you leave me tomorrow.
Więc coś jest z tą kasetą nie tak.
Don't care. All of your moves are right. We can take it anywhere.
No, na muzyce tempo się nie zmienia, jest cały czas takie samo. A tutaj jest ciągle wolniej, wolniej, szybciej, głośniej, ciszej. No i się nie wczytuje. Więc nie wiem, coś jest z tą kasetą, albo nie wiem, może wina magnetofonu, ciężko powiedzieć, ale inne kasety są normalnie odtwarzane. Z innych gier na razie nie mam niestety, więc nie mam pojęcia, czy się wczytają, czy nie. Może sobie jeszcze jakąś kupię na próbę. Więc na razie niestety w to nie pogram. Dobra, spróbuję ustawić telefon. Tak, żeby pograć trochę. Tylko żeby tych pasów nie było jeszcze. O. Jeszcze sekundę.
Dobra, spróbuję przejść całą grę. Wczoraj mi się udało. Q i A to jest góra na dół. O i P to lewo, prawo. Z to jest cios. Więc średnio wygodnie, ale damy radę. Enter. I jedziemy. Dźwięki chyba słychać. Ta grafika jest trochę inna niż przez tego moda. Jest trochę bardziej może rozmazana, ale to jest akurat na plus, bo telewizory C R T mają tą cechę, że one tak fajnie cieniują te elementy, które na L C D wyglądają jak, jak siatka, nie? I właśnie na, na tym modzie niestety obraz był trochę za ostry. Dlatego mi się akurat bardziej podoba ten obraz z anteny w tym przypadku. A kiedy chcę mieć idealny, no to mam emulator, więc mogę w każdej chwili się przełączyć. Aj. I mieć obraz z emulatora perfekcyjny, więc po co mi jakiś mod? Dobra, teraz w lewo chyba z powrotem. Fajnie się gra na tych gumowych klawiszach. Nigdy nie miałem wcześniej tego komputera. Aj, źle zrobiłem. Muszę dać się zabić chyba teraz. Bo nie wziąłem tego lampiona. O, dobra. Więc niestety na razie nie mogę wczytywać gier z kaset. Tylko z telefonu muszę to robić. Spróbuję kupić jeszcze jakąś starą, starą kasetę. I zobaczę, czy ona się wczyta. Ale chyba to wina magnetofonu niestety, tak podejrzewam. Na Commodore wszystko działa.
No ale trudno, będę najwyżej z telefonu wczytywać. Jak właśnie szkoda, że nie mogę wczytać z tego nowego telefonu. To jest Samsung Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra. Tylko muszę ze, ze starszego, który ma mini jacka. To jest S dziewięć plus. Dobra. Tutaj uwaga, bo się aktywują te wulkany. Czy tam gejzery, czy co to jest. Na szczęście gra nie jest jakaś bardzo ciężka. Ale trzeba uważać, bo łatwo, łatwo zginąć. Znowu do góry. No, całkiem fajna gierka. Nie jest jakaś szczególnie trudna, ale to akurat miła odmiana, bo większość gier na tych starych komputerach była bardzo ciężka. Ja już to wcześniej przeszedłem, więc mam trochę wprawy już. Wiem, co robić. Teraz do góry. Wrócili wrogowie. Ten gruby na Commodore jest zielony w ogóle. Szkoda, że tu go nie zrobili zielonego. Na Commodore też tą grę zaliczyłem już. Au. Więc jak ktoś będzie, jak, jakby ktoś chciał, to mogę też zrobić przejście z Commodora. Trochę się różni paroma elementami. Ale chyba ta wersja na Spectrum jest trochę łatwiejsza.
Tutaj uwaga na ten, na ten gejzer. On się aktywuje tak z lekkim opóźnieniem. Więc można się na niego władować. Tak jak teraz ten się władował. Dobra, teraz na górę i na prawo. No tu już niewiele zostało do końca. No i całkiem fajnie się gra na tej klawiszologii. Gumowe klawisze. Jest fajnie, naprawdę. Zaraz, zaraz, tutaj jeszcze jednego muszę wziąć. Wszyscy narzekają na ten obraz anteny. Zaraz, chyba jeszcze tam czegoś nie wziąłem. Wrócę się jeszcze. O właśnie. To jest zamknięte, więc musimy teraz się cofnąć. Więc pewnie zależy od telewizora, bo patrzyłem na YouTubie, to na niektórych ten obraz anteny jest faktycznie beznadziejny. A tu jest naprawdę spoko. Jak dla mnie właśnie to jest idealny obraz z tego komputera. A, uff. Ale fart. Myślałem, że zginę teraz. No i chyba jeszcze jedno zostało tylko. Hmm. O właśnie, teraz ciężki moment będzie teraz. A, uff, udało się. To jest dosyć ciężkie. Ale na szczęście... A. Uff, dobra, udało się. A to jeszcze nie koniec.
No teraz ja trzeba tutaj. A zabiję go. Trzeba go trzy razy walnąć. Chyba na Commodore było dwa razy, z tego co pamiętam. A tylko grubasa trzeba było trzy razy, więc tu jest chyba trochę inaczej. Tak mi się wydaje. Dobra, na prawo. I tu już jest ostatni ekran właściwie. Ale wcale nie taki prosty. Teraz trzeba chyba na górę skoczyć. A, jednak nie. Tu chyba trzeba było. A, dobra, i teraz... No i właśnie... Ten jedzie szybciej niż my, więc trzeba uważać, żeby się nie nadziać na niego. O, właśnie, ledwo co. Chyba na Commodore było troszkę inaczej. Z tego co pamiętam. I tu tak samo. O, i, a, poczekajmy. I teraz szybko. Też w ostatniej chwili. No i teraz na górę i to już będzie koniec gry. I teraz szybko. Jest. No, koniec gry. No i od nowa. No, więc to jest Z X Spectrum. Bardzo fajny sprzęcik. Będę miał z nim na pewno trochę zabawy. No i dzięki za oglądanie. Na razie.